Drogi Raczku, droga Raczko, to jest czytanie dla Ciebie na przedostatni tydzień stycznia, od wtorku do soboty. To jest tydzień, w którym mamy pełnię księżyca we wtorek. No i u Ciebie ta wtorkowa energia pełni, bardzo silnie widać ją w karcie wieży. Wieża mówi nam o tym, że za chwileczkę coś w naszym życiu po prostu legnie w gruzach. Albo coś się po prostu powinno zakończyć, albo coś się zakończy bez naszego udziału, albo coś, co nie stało na stabilnych nogach. No i właściwie nie mam dzisiaj wyjątkowo potrzeby rozbijania tego na dni, tylko potraktujmy te trzy karty jakby jako jedną opowieść. No trójka mieczy, no drogi Raczku, droga Raczko, no tłumaczyć tu chyba nikomu nie trzeba, że któryś z tych mieczy prędzej czy później z tej trójcy, trójkąta miłosnego, dotrze do tego serca i to serce przebije boleśnie. No i prawdopodobnie nawet jak tylko jeden miecz się wbije, to wszystkie trzy miecze są ze sobą połączone, bo, bo jesteście w emocjonalnym trójkącie być może. I nie musi to być nawet skonsumowane, może być to myślenie o innej osobie niż się aktualnie jest. Może być jakaś tęsknota za osobą, której już nie ma w naszym życiu i z jakichś powodów pewnie jej lub jego już nie będzie. A karta Asa Kielichów z kolei mówi nam o takiej, takim duchowym połączeniu pomiędzy ludźmi. Kielich to jest nawet karta małżeństwa, sakramentu małżeństwa dla osób wierzących. Więc może warto by było się, drogi Raczku, droga Raczko, trzymać tego, co sprawdzone lub tej osoby, którą kochamy. Tylko pytanie, co to znaczy, bo każdego człowieka kochamy inaczej, na innych poziomach. No i czuję się w obowiązku również powiedzieć, że rybka na ostatniej karcie Asa Kielichów może nam zwiastować nieplanowaną ciążę. I tutaj dzisiaj postawię kropkę, wzdychając lekko, a Wy zrobicie sobie z tą informacją, co tylko zechcecie. Ciekawa jestem, czy to z Wami rezonuje. Mam nadzieję, że nie. Pozdrawiam serdecznie.